Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro pogoda niewiele się zmieni. Lato w pełni, warto to wykorzystać. Od 23 stopni nad morzem do 30 w Suwałkach. Zaczynamy Teleexpress w niedzielę, 16 sierpnia. Białoruski dyplomata odwraca się od Aleksandra Łukaszenki i porównuje jego metody do sowieckiego NKWD. W kolejnych zakładach pracy wybuchają protesty, a na ulicach Mińska ludzie gromadzą się w największym w historii kraju proteście przeciwko władzy. Na początek Teleexpressu siódmy dzień sprzeciwu Białorusinów wobec sfałszowanych wyborów prezydenckich. Chociaż przyjęło się, że zwycięstwo w Bitwie Warszawskiej świętujemy 15 sierpnia, to prawdziwy przełom w walkach z bolszewikami nastąpił dopiero dzień później. Dokładnie 100 lat temu dowodzona przez marszałka Józefa Piłsudskiego grupa manewrowa zadała, jak się później okazało, śmiertelny cios Armii Czerwonej. Dwie osoby zginęły, a 7 zostało rannych w wypadku, do którego doszło rano w Antoninie koło Ostrowa Wielkopolskiego. Na Krajowej jedenastce zderzyły się samochód osobowy z busem. Coraz mniej bezpieczne są wakacje w Chorwacji, przez którą przetacza się rekordowa fala zakażeń koronawirusem. Polska ambasada w Zagrzebiu apeluje do turystów o zachowanie szczególnej ostrożności, unikanie zatłoczonych lokali gastronomicznych i plaż. Polacy solidarni z Bejrutem. We wszystkich kościołach w kraju przeprowadzana jest zbiórka do puszek. Wierni modlą się o ofiary tragicznego wybuchu w bejruckim porcie. Zginęło ponad 200 osób, a ponad 6 tysięcy zostało rannych. A my za chwilę zajrzymy do Sandomierza, do Augustowa, na Opolszczyznę, ale nie tylko tam czekają ciekawe tematy. Oto kolejne propozycje. Zapraszam.
Tak.
Po latach ciszy w wieży kościoła świętego Jakuba w Sandomierzu znów zabiły serca trzech zabytkowych dzwonów Piotra, Jana i Najświętszej Maryi Panny. Dzwony zostały odnowione, a dziś odbyła się ich uroczysta reinauguracja. Następna stacja Złotoryja, gdzie uroczyście otwarto dworzec kolejowy, ale w miniskali. Odsłonięto makietę z peronem, pociągiem i pasażerami. Dzięki temu mieszkańcy mogą przypomnieć sobie czasy, gdy ze Złotoryi na Dolnym Śląsku można było dotrzeć pociągiem do każdego miejsca w kraju. Co najmniej połowa materiałów wykorzystanych w tym filmie nigdy nie była udostępniona szerokiej publiczności. Za 3 godziny w Teatrze Polskim w Warszawie premiera Wojny Światów w reżyserii Krzysztofa Talczewskiego i Mirosława Borka. Film będzie równolegle emitowany w telewizyjnej Jedynce. Kolejny gigant za burtą Ligi Mistrzów. W ostatnim ćwierćfinale zorganizowanego w Lizbonie turnieju finałowego Olympique Lyon niespodziewanie pokonał faworyzowany Manchester City. W letnie niedzielne popołudnia przypominamy wakacyjne przeboje wszechczasów. Dziś piosenka, która jest jedną z ikon dekady lat 90., a towarzyszący jej taniec trafiał do Księgi Rekordów Guinnessa. Tańczyło go jednocześnie 5 tysięcy, później 15, 30 i ostatecznie 400 tysięcy. O Makarenie opowie Marek Sierocki. Cześć, Marku.
Piosenka piosenką, ale stylizacja Marka to jest dopiero telehit. Dobrze, zmieniamy temat. Wydawałoby się, że ich życie jest nieskomplikowane, a jednak naukowcy z Chile i USA wzięli pod lupę życie społeczne krów. Okazuje się, że dobrze się czują w towarzystwie. Z podlaskich łąk daleko do Chile, ale i tam widać, że w grupie raźniej. Na koniec, proszę bardzo, nakaz wchodzenia w maseczkach lub szułbicach. O, prosimy o przestrzeganie zasad, nie ma sprawy, tylko skąd u licha wziąć szułbicę? Spotykamy się jutro. Do zobaczenia. Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Ekstra. Na początek zapakujemy uśmiechy do tornistrów. Zaczynamy. Plecaki i laptopy dla dzieci z potrzebujących rodzin rozdane. W Tryńczy na Podkarpaciu odbył się finał akcji Caritas Tornister pełen uśmiechu. W związku z epidemią w tym roku pomoc rozszerzono, by zapewnić uczniom dostęp do nauki zdalnej. W ciągu zaledwie jednej doby przejechali na rowerach z Gdańska do Rzeszowa, aby wesprzeć osoby, które walczą z nowotworem. Uczestnicy akcji Zajedź Raka podczas tej niezwykle wymagającej trasy zebrali sporo pieniędzy. Te trafią teraz na remont części klinicznego oddziału hospicyjnego w Rzeszowie. Gekony, lamparcie, wąż, agama, brunatna, żółw, świnki morskie i psy mieszkają w jednym domu, ale nie żyją jak pies z kotem. Dziesięcioletnia Nikola z małopolskiego Chrzanowa tak bardzo kocha zwierzęta, że ma pod dachem małe zoo. Pomysł pojawił się podczas stulecia niepodległości. Rzeźbiarz Stanisław Brach postanowił, że w wyjątkowy sposób uczci stulecie Bitwy Warszawskiej. Dzięki temu w Orońsku można podziwiać niezwykłą instalację. Pozyskiwanie miedzi czy wytapianie ołowiu, te inne ciekawostki już za chwilę, a o czym jeszcze powiemy, sprawdźmy teraz. Jak zrobić dziegieć i przede wszystkim co to jest? Nie każdy słyszał o tym rodzaju smoły drzewnej. Jej produkcja, ale także pozyskiwanie miedzi metodą elektrolizy i wreszcie wytapianie ołowiu, to wszystko można było oglądać w podkieleckiej tokarni. Jaśliska, niewielka miejscowość w Beskidzie Niskim, oficjalnie stała się podkarpacką stolicą filmu. Mieszkańcy wsi mówią z dumą, że to nasze podkarpackie Hollywood. W ten weekend otwarto tam podkarpacki szlak filmowy. Czas na prognozy pogody dla niewielkich miejscowości, małych także z nazwy dzisiaj. Sztuka inspirowana przeciwnościami losu. Edmund Kok, projektant kostiumów teatralnych z Hongkongu, został pozbawiony pracy przez koronawirusa. Postanowił jednak nie obrażać się, wręcz przeciwnie, zakasał rękawy i zabrał się do pracy. Efektem jest kolekcja 170 niezwykle oryginalnych maseczek. Znamy już wszystkie pary pierwszej rundy play-off Ligi NBA. O ostatnie miejsce w fazie pucharowej w barażu rywalizowały Portland Trail Blazers i Memphis Grizzlies. Lepiej poradzili sobie koszykarze z Portland. Zanim deser, to jeszcze muzyka na pożegnanie. W piątek 60 lat skończyła Sarah Brightman, brytyjska wokalistka o niezwykłym, przejmującym głosie. Brała udział w wielu słynnych projektach. Marek Sierocki w swoim niedzielnym ekstrahicie przypomni najważniejsze momenty i nagrania w jej karierze. Zapraszam i do zobaczenia jutro.